Szanowni Państwo, pana posła Pawła Szrota jest tutaj z nami.
Tylko kilka słów, dziękuję polskim patriotom, prawdziwym demokratom, obrońcom polskiej wolności. Jeśli to miał być pojedynek na siłę liczebną, to właśnie nie ma o czym mówić. Przyznałem się przed chwilą tamtej małej grupce.
Polski! Karol Nawrocki! Prezydentem Polski! Karol Nawrocki! Prezydentem
Wyniszczyć, a my jesteśmy po to, ja tutaj jestem, ja kuchenna jestem z wami, ja faszystka, po to, aby bronić mojej ojczyzny. Wokół widzę moją flagę narodową. Dla ciebie, panie Tusk, to może jest tylko atrapa, może tylko dekoracja. Dla mnie to jest wszystko, dla mnie to jest moja ziemia, moje niebo, moi rodacy, ludzie, którzy wiedzą, czym jest największa wartość tego kraju. To my jesteśmy tą solą. Zupełnie tak samo, jak potraficie tworzyć jakieś subtelne kłamstwa, na przykład...
Przychodzą, tak, jest nas coraz więcej. Cześć, Beatko. Słuchajcie, są tu moi starzy druhowie jeszcze z podziemia solidarnościowego. Romek Bielański, który ze mną siedział na jednej ławie oskarżonych. Jest, brawo Romek. Jest Janek. Janek, który mnie ukrywał w stanie wojennym, przewoził bibułę. Jest tu Stara Gwardia. Jest Wojtuś z mojego zakładu pracy, który też usiadł razem ze mną do pierdelka, jak Pan Bóg przykazał w walce z komuną. Są tu ludzie, ale są też młodsi. Są też młodsi, chociażby jak Robert, jak Ania. Jest tutaj, o, Beata. Co ona wie o stanie wojennym, prawda? Nic nie wie. Z książek tylko, na szczęście z książek.
Dobranocki nie było.
Dobranocki nie było, tak.
Bądźmy razem! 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 Bądźmy razem!
A ci z solidarnościowego podziemia, którzy zdradzili ideały Solidarności, którzy poszli z pracy.
Targowica!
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 Głęboki wyraz pokazuje, że my jesteśmy tutaj zgromadzeni w sposób pokojowy. Nie przyszliśmy tutaj szarpać, zaczepiać. My jesteśmy tutaj zgromadzeni, by stać na straży
Proszę Państwa, odejdźcie od tej prowokatorki. Odejdźcie od tej prowokatorki, a policja ją zatrzymuje.
Odejdźcie od tego, który jest winny 10 tysięcy!
Na swoją odpowiedzialność. Odejdźcie od tej... Odejdźcie.
Wyrok prawomocny jest od 1,5 roku!
Pan odejdzie od tej... Odejdźcie od tej.
Ona nie powinna siedzieć.
1,5 roku!
Odejdźcie.
Powinna siedzieć.
Ale posłuchajcie, każdy, kto poddaje się...
Masz bydlaku wyrok prawomocny!
Każdy, kto się poddaje...
Kto ci płaci?
Każdy, kto... Rozejdźcie się.
Prowokować!
Niech policja ją zabiera.
Mieszajcie się, szanowni państwo,
Proszę ją zabrać.
Kto ci płaci?
Policja, prosimy o to.
Którzy bronią tego, żeby Polska była normalnym, demokratycznym, wielkim państwem. To jest wasza rola, to jest wasze wspaniałe osiągnięcie, to jest wasze zadanie. Ja za chwileczkę pójdę na posiedzenie sądu, który przekaże pierwsze informacje na temat badań, jakie są realizowane i później Państwu to przekażę. Uważam, że obrona sądu, którą Państwo od początku realizujecie, jest jedną z ważniejszych kwestii dzisiaj w Polsce. Prawidłowy sąd, uczciwy sąd, demokratyczny sąd to jest ważność, to jest waga bezpieczeństwa Polski, to jest waga bezpieczeństwa narodu polskiego i dlatego serdecznie dziękuję wam wszystkim za to, że gwarantujecie sędziom, że nie muszą się bać tych ataków, jakie zostały zapowiedziane, tego działania bezprawnego, tego działania agenturalnego, które zostało zapowiedziane, żeby niszczyć Polskę, a my tutaj stojący Polskę ratujemy, bronimy sądów, bronimy polskiej praworządności. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, bardzo, bardzo Państwu dziękuję, że jesteście dzisiaj rano tutaj pod Sądem Najwyższym. Wczoraj Donald Tusk powtórzył to, co mówię od kilkunastu miesięcy, że jest gotowy łamać prawo, by osiągać swoje cele polityczne. I mówi to, by zgiąć karki swoim koalicjantom, żeby razem z nim dokonali zamachu stanu. Tak to należy odczytywać. Dlatego dziękuję Państwu, że dzisiaj przyszliście, bo wiemy doskonale, na jaki kolejny urząd oni chcą się zasadzić. Przegrali wybory. Przegrali wybory. Polska wygrała, oni przegrali, ale dzisiaj Musimy obronić te wybory. I bardzo Państwu dziękuję, że jesteście.
Jeśli Donaldowi Tuskowi, jeśli Romanowi Giertychowi, jeśli Bodnarowi, całej tej swołoczy uda się to, że dokonać zamachu na te wybory, to znaczy, że idziemy już w przepaść, idziemy w kompletną przepaść i tracimy Polskę. Ale co to znaczy Polska? Bo ludzie dzisiaj nie rozumieją tego, co to znaczy Polska. Polska to znaczy wolność, Polska to znaczy miłość, Polska to znaczy wyznawanie własnych wartości, własnych poglądów. To jest rodzina. Rodziny nie będzie, bo na rodzinę będzie atak, jeśli nie będzie Polski. Bo Polacy nie będą mogli się rozwijać, bo Polacy nie będą uprzywilejowani we własnym państwie. Więcej, będą podporządkowani obcym interesom. Bo to tutaj na tej ziemi, proszę Państwa, na tej ziemi dwóch naszych odwiecznych wrogów, Rosja i Niemcy, chce gospodarować, bo tylko na trupie Polski, na trupie Polski ich mocarstwa, ich imperialistyczne zapędy mogą być zrealizowane. Polska zawsze stała im w poprzek. I dzisiaj dlatego dzieją się takie rzeczy. Bo ci po drugiej stronie to są sługusy cara, sługusy kanclerzy, sługusy wszystkich tych, którzy państwo polskie chcieliby zniszczyć i wdeptać w ziemię. W takim państwie każdy Polak będzie mógł się czuć jak reprezentant drugiej kategorii, jak ktoś gorszy. Nie myślcie o tym, że oni będą nawet lepszymi. Nieprawda. Niemcy wszystkich będą traktowali, czy Ruscy równo, z pogardą, a szczególnie Niemcy. Ta ich germańska pogarda do Polaków wyraża się nawet w słowach, w dowcipach, których dzisiaj używają. Dzisiaj Niemcy chcą pozować na takich elokwentnych, na takich empatycznych, takich z otwartymi sercami, wypierającymi tą swoją nazistowską przeszłość, te wielkie zbrodnie, prawda? Jaki tam rasizm, broń Boże. Ale jeden rasizm u nich żyje cały czas.
Niesiemy go na naszych rękach do Pałacu Prezydenckiego. Ale dzisiaj już wiemy, dlaczego tak się dzieje. Po pierwsze, dlatego, że chcą wdrożyć za chwilę do końca pakt migracyjny. Widzimy, co dzieje się na granicach. Za 3 tygodnie przewodnicząca Komisji Europejskiej wyjdzie i powie, takie i takie zasady paktu migracyjnego obowiązują. Także Polskę. Dokładnie to, przed czym przestrzegaliśmy, przed 1 czerwca się stanie. Po drugie, wyjdzie i powie, Polska ma wdrażać 90% redukcji emisji CO2, czyli dalej zaorać, jeszcze bardziej zaorać polski przemysł. Razem z resztą Unii Europejskiej. Po trzecie, wyjdzie za 3 tygodnie, zobaczycie, i powie, umowa Mercosur obowiązuje.
Czyli polski rolnik ma przestać tak naprawdę funkcjonować już wkrótce. I po to jest im potrzebny ich prezydent. Ale jest jeszcze jedna sprawa, dla nas, dla polskich patriotów najważniejsza. Oni chcą zmienić traktat. Traktat o Unii Europejskiej w taki sposób, żeby zabrać jeszcze więcej prerogatyw, kompetencji, władzy do Brukseli. A jak do Brukseli, to znaczy też do Berlina i do Paryża. To jest ich prawdziwy cel. Bez prezydenta tego nie zrobią. Dlatego są dzisiaj w takiej panice. Dlatego są dzisiaj w takim przestrachu. I nie możemy pozwolić na odebranie tego zwycięstwa.
Słyszeli, to pierwszym planem po zamachu, który miał być dokonany poprzez niedopuszczenie wybranego demokratycznie prezydenta, było wprowadzenie ustaw wprowadzających cenzurę w Polsce. O tak zwanej mowie nienawiści, kontroli internetu, zlikwidowanie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i narzucenie własnej fasadowej organizacji w to miejsce. Tak miał wyglądać i tak dalej. Być może jeszcze w głowach ludzi wychowanych na sowieckich wzorach wygląda scenariusz dalszego postępowania. Na szczęście pod projektem obalenia w Polsce demokracji nie chce się podpisać większość również polityków koalicji rządzącej. Nie chcą ponosić odpowiedzialności za wyczyny ludzi, którzy już dawno powinni siedzieć w więzieniu, jak Roman Giertych. Tylko dzięki temu, że zostały steroryzowane sądy i prokuratura, ten człowiek dzisiaj nie jest Romanem G., tylko może wpływać na te sądy i prokuraturę. To jest ewenement, którego by się nawet Łukaszenka powstydził, bo oni to załatwiali bardziej w białych rękawiczkach. Mamy do czynienia z ogromnym obniżeniem autorytetu Polski. To, że polski premier nie jest wpuszczany do jednego pomieszczenia z premierami innych demokratycznych państw, wynika właśnie z tego, że Polska przestaje być traktowana jako normalny kraj demokratyczny. Jesteśmy krajem peryferyjnym, jesteśmy krajem, w którym przestaje obowiązywać konstytucja. Jesteśmy krajem, w którym się gwałci wolność słowa. Jesteśmy krajem, w którym są więźniowie polityczni. Jesteśmy krajem, w którym torturuje się aresztowanych przeciwników politycznych. To wszystko znajduje się już dzisiaj w raportach Kongresu, Departamentu Stanu, ale też Tych instytucji europejskich, które mają jeszcze odwagę upominać się o praworządność i wolność.
Małgorzaty Gersdorf, która raczyła stwierdzić po pierwsze, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych nie jest sądem, co jest oczywiście bzdurą, która raczyła stwierdzić, że o ważności wyborów, proszę Państwa, miałaby orzekać Izba Pracy. No i ja się pytam, proszę Państwa, a na jakiej podstawie? Mamy artykuł 7 Konstytucji, który mówi o tym, że organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa. Tak jak nam, obywatelom, wolno to, co nie jest zabronione, tak organom władzy publicznej, a takim przecież jest między innymi Sąd Najwyższy, wolno tylko to, co stanowi prawo. I gdzie w Konstytucji, gdzie w ustawie jest napisane, że Izba Pracy mogłaby orzekać o ważności wyborów? Gdzie? Nie ma takiego przepisu, nie ma. Jeżeli ktoś ma genialne pomysły, tak jak pan minister Bodnar, żeby odżyły stare przepisy, to ja pragnę przypomnieć, proszę państwa, że izba, która robiła to przed Izbą Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, już nie istnieje. Nie ma już Izby Pracy, Ubezpieczeń Społecznych i Spraw Publicznych. Ona została zlikwidowana. Jej od 2017 roku po prostu nie ma w polskim prawie. Więc jak, na jakiej podstawie sędziowie Sądu Najwyższego, którzy muszą świecić przykładem, którzy stoją na straży praworządności, mieliby wyjść na salę i orzekać bez podstawy prawnej o czymś, czego po prostu im nie wolno robić? Jak? W jaki sposób? Ci ludzie, ci wszyscy profesorowie prawa, ci prawnicy, którzy głoszą tego typu tezy, po prostu się kompromitują, to trzeba powiedzieć wprost. Po prostu się kompromitują. Oni sprzedali swój autorytet na rzecz działalności politycznej. Ale proszę Państwa, bardzo Państwu wszystkim dziękuję, że Państwo tu są, bo Państwo właśnie swoją obecnością tutaj pokazujecie, że Polacy, że naród, że suweren nie da sobie ukraść prawa do wyboru prezydenta Rzeczypospolitej. Nie da sobie odebrać tego konstytucyjnego prawa do ukształtowania władz naszego kraju. Nie damy sobie po prostu tego zabrać i ja jestem przekonany, że marszałek Sejmu nie będzie chciał się zapisać w historii Rzeczypospolitej jako ten, który ukradł ludziom prezydenta, bo to tak trzeba nazwać. On by ukradł nam prezydenta. Miejmy tego świadomość. Ale oczywiście nie możemy opuszczać gardy, nie możemy tracić czujności. Właśnie przez takich ludzi jak tam, tak, których widzimy tutaj wszyscy, musimy cały czas pilnować tego, żeby w Polsce zwyciężyła demokracja i żeby zwyciężyła praworządność, bo my po to tu jesteśmy, nie po to, żeby robić zadymę, tylko wręcz przeciwnie, no zadymę to robią tamci. My jesteśmy po to, żeby dopilnować, że wszystko będzie zgodnie z prawem. A pamiętajmy, że obowiązujące prawo to jest konstytucja, to są ustawy, to są źródła prawa wymienione w konstytucji, a nie uchwały Rady Ministrów, nie uchwały Sejmu, nie opinie prawne profesorów prawa i nie oświadczenia upolitycznionych sędziów Sądu Najwyższego, ani byłych prezesów Trybunału Konstytucyjnego.